Ja rozumiem, że 93-letni profesor Stanisław Waltoś jest obrażony na PiS, bo przypomniał sobie, że jeszcze dawno temu Zbigniew Ziobro zwolnił go ze stanowiska szefa Komisji Kodyfikacyjnej Kodeksu Karnego. Donald Tusk również się ugiął. Będzie owo zgromadzenie wyznaczono na 6 sierpnia. Pierwszą poważną próbą było zablokowanie wyroku Sądu Najwyższego. No bo prokuratura wciąż jeszcze liczy głosy. Ta prokuratura mogłaby liczyć te głosy ad mortem defecatam, czyli do ufajdanej śmierci po prostu.
Zgromadzenie Narodowe jest takim organem władzy państwowej, które powinno podjąć w tej sytuacji decyzję o ważności wyborów.
Hejka, dzisiaj zrobiłam sobie paznokcie i uznałam, że skoro zrobiłam coś dla siebie, to zrobię też coś dla Was i podsumujemy sobie ostatnie dywagacje dotyczące ważności wyborów. Jesteście na kanale A to Ciekawe i dziś przyjrzymy się wypowiedziom Roberta Mazurka, który grzmiał w temacie opinii różnych autorytetów prawa ewidentnie lobbujących za jedną z frakcji politycznych oraz opiniował na temat tego, czy dojdzie do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta 6 sierpnia. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba i przechodzimy do tematu. Mazurek znów podnosi głos co do tego, jak zachowują się rządzący oraz ich autorytety prawne.
Walczą. Owi prawnicy, którzy naprawdę są bardzo niechętni wyborowi Karola Nawrockiego, nie ustają w tych próbach. Pierwszą poważną próbą było zablokowanie wyroku Sądu Najwyższego. No bo prokuratura wciąż jeszcze liczy głosy. Ta prokuratura mogłaby liczyć te głosy ad mortem defecatam, czyli do ufajdanej śmierci po prostu. I mogłaby tak rok jeszcze je liczyć. To się nie udało. Wtedy użyto argumentu drugiego, że to nie jest sąd, że ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej to ona w ogóle nie jest sądem. To znaczy, kiedy ona uznawała wybory parlamentarne i Donald Tusk został premierem, nie, to wtedy była sądem, ale teraz już nie jest. Znowu nie jest.
Elita jak zawsze w formie, jak Izba Kontroli Nadzwyczajnej zatwierdziła wybory w 2023 roku, to żadnych obiekcji specjaliści i politycy rządzący nie mieli. Ale jak wygrał Karol Nawrocki w wyborach, których ważność stwierdza ta sama instytucja, to wtedy już trzeba protestować. Czyżby więc legalność orzeczeń zależała wyłącznie od tego, czy pasują do aktualnej narracji rządzących? To niebezpieczna gra, w której prawo przestaje być obiektywnym wyznacznikiem, a staje się narzędziem politycznej rozgrywki. Dziś uznajemy instytucję za ważną, bo nam sprzyja, jutro ją opluwamy, bo wydała niekorzystną decyzję. Ta wybiórcza interpretacja prawa pokazuje, że dla obecnej władzy liczy się tylko własny interes, a nie żadne zasady. Gdy orzeczenie jest na ich korzyść, to święte. Gdy działa przeciwko nim, od razu podważają jego ważność i w ten sposób sami demontują zaufanie do państwa prawa, które rzekomo chcą budować. Mazurek słusznie zwraca uwagę na to niebezpieczne zjawisko, bo państwo, w którym prawo stosuje się wybiórczo, w zależności od politycznej koniunktury, to nie jest państwo prawa, to zwykła parodia sprawiedliwości. Polacy zasługują na coś lepszego niż takie przewrotne gierki. Warto też przytoczyć zapisy, jakie są w Konstytucji które jasno informują nas o tym, kto stwierdza ważność wyborów.
Mało tego, już wam też mówiłem, Donald Tusk również się ugiął. Będzie owo zgromadzenie wyznaczono na 6 sierpnia. I wy myślicie pewnie, że to już jest koniec walki, że teraz to trzeba po prostu garnitury wyczyścić, koszulę wyprasować i już koniec. Nie, moi drodzy, o nie. Są tacy, którzy broni nie składają. Profesor Zoll poddaje się ostatni. I tutaj zatrzymajmy się na chwileczkę. Sędziwy, 83-letni profesor Andrzej Zoll, były prezes Trybunału Konstytucyjnego, były rzecznik praw obywatelskich, mało tego, były szef Państwowej Komisji Wyborczej. A jakby tego było mało, to wnuk i prawnuk szanowanych profesorów prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Sam oczywiście profesor tejże uczelni. Co mówi profesor Andrzej Zoll? Otóż on uważa, że to Zgromadzenie Narodowe powinno zdecydować o tym, czy te wybory prezydenckie były aby ważne, czy nie.
Więc ta cała szopka, którą serwują nam wszyscy specjaliści ze strony obozu rządzącego, jest bezzasadna. Artykuł 101 Konstytucji RP wprost stanowi, że to Sąd Najwyższy orzeka o ważności wyborów, a nie politycy czy ich medialni poplecznicy. Tymczasem obserwujemy żenujący spektakl, w którym rządzący próbują wywierać presję na organy wymiaru sprawiedliwości, zupełnie jakby zapomnieli, że w demokratycznym państwie prawa sądy muszą być wolne od politycznych nacisków. Gdy orzeczenie jest zgodne z ich oczekiwaniami, chwalą niezawisłość. Gdy zapada inna decyzja, od razu kwestionują legitymizację całej instytucji. Najbardziej absurdalne jest to, że ci sami ludzie, którzy przez lata krytykowali polityzację sądownictwa, teraz sami ją praktykują w jeszcze bardziej rażący sposób. I robią to akurat wtedy, gdy kraj mierzy się z prawdziwymi wyzwaniami – drożyzną, kryzysem energetycznym, zagrożeniem bezpieczeństwa. Dywagacje jednego z ekspertów, pana Zola, bardzo szanowanego profesora w dziedzinie prawa, wprost nawoływały do łamania konstytucji.
Ja myślę, że Zgromadzenie Narodowe jest takim organem władzy państwowej, które powinno podjąć w tej sytuacji decyzję o ważności wyborów. Nie tylko przyjąć ślubowanie, ale stwierdzić ważność wyborów.
Ale rozumiem, panie profesorze, że są instrumenty prawne i ramy prawne, które pozwalają na zastosowanie takiego rozwiązania, rozwiązania bez precedensu w polskiej historii.
A w tej sytuacji, no ale czasami takie są sytuacje, kiedy precedens musi wystąpić, prawda?
Mhm.
Czyli Zgromadzenie Narodowe miałoby nagle stwierdzić wybory prezydenckie podczas zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta. A na jakiej podstawie, skoro w Konstytucji wyraźnie jest napisane, kto stwierdza wybory? Autorytet prawa, bardzo szanowany, dywaguje nad precedensem, który, żeby doszedł do skutku, musiałby iść drogą łamiącą konstytucję. Niezależnie od szacunku, jaki budzi postać profesora Zolla, należy stwierdzić, że tego typu koncepcje, choć być może interesujące teoretycznie, w praktyce ustrojowej są po prostu niepoważne. Konstytucja nie jest zbiorem sugestii, które można dowolnie interpretować w zależności od politycznych potrzeb, lecz fundamentem porządku prawnego, wymagającym respektowania przez wszystkich, także przez wybitnych profesorów. Byłoby lepiej, gdyby tak szanowany ekspert skupił się na obronie zasad konstytucyjnych, zamiast snuć dywagacje, które, nawet niechcący, mogą legitymizować niebezpieczne próby ich obejścia. W końcu to właśnie bezwzględne przestrzeganie konstytucji powinno być najwyższą wartością dla każdego prawdziwego autorytetu prawniczego. Robert Mazurek rozbrzmiewa na temat ilości profesorów i szanowanych prawników, którzy kompromitują się tym, jak bardzo bronią Donalda Tuska i jego partię, która aktualnie sprawuje władzę w Polsce.
Ja rozumiem, że można szukać powodów waszego działania w sprawach osobistych. Nie wiem, ja nie znam profesora Safjana, ale rozumiem, że nienawidzi on Kaczyńskiego, bo Lech Kaczyński zwolnił z pracy jego żonę, pozbawił ją stanowiska wiceprezydenta Warszawy. Znaczy formalnie pani Dorota Safjan sama złożyła rezygnację, ale było to po konflikcie z Lechem Kaczyńskim. Ja rozumiem, że 93-letni profesor Stanisław Waltoś, absolutna legenda polskiego prawa karnego, jest obrażony na PiS, bo przypomniał sobie, że jeszcze dawno temu Zbigniew Ziobro zwolnił go ze stanowiska szefa Komisji Kodyfikacyjnej Kodeksu Karnego. I profesor Waltoś teraz zaprzecza swojemu podręcznikowi i mówi, że prezydent nie miał prawa ułaskawić Wąsika i Kamińskiego.
Czyli przez animozje takie jak to, że tu Lech Kaczyński zwolnił żonę profesora Safjana ze stanowiska wiceprezydenta Warszawy. Znaczy formalnie ona sama złożyła rezygnację, ale po konflikcie z Lechem Kaczyńskim. Stanisław Waltoś, polski prawnik i nauczyciel akademicki, również może czuć negatywne emocje po tym, jak Ziobro zwolnił go ze stanowiska szefa Komisji Kodyfikacyjnej Kodeksu Karnego. Ale czy ten negatywny stosunek jest wart tego, żeby psuć swoją wieloletnią renomę i opinię szanowanych prawników w środowisku? Najbardziej poruszające jest to, że ci sami profesorowie, którzy przez lata uczyli studentów o niezawisłości sądów, apolityczności prawa i zasadach państwa prawnego, dziś sami mówią, że to prawo można łamać. Przykro patrzeć, jak niegdyś szanowane autorytety prawne poświęcają swój dorobek naukowy, by bronić partykularnych interesów politycznych. Jeszcze smutniejsze jest to, że ci sami profesorowie, którzy kształtowali pokolenia prawników, dziś sami zaprzeczają zasadom, które przez całe życie głosili. Miejmy nadzieję, że ci wybitni prawnicy jeszcze przypomną sobie, czym jest prawdziwa niezależność i wrócą do obrony zasad, a nie politycznego lobbingu kosztem polskiego prawa.
A wy co o tym sądzicie? Uważacie, że takie podejście tak ważnych osób w dziedzinie prawa jest niepoważne w związku z zaistniałą sytuacją? I koniecznie dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tych wszystkich spekulacjach dotyczących tego, czy w ogóle zaprzysiężenie Karola Nawrockiego będzie miało miejsce. Na tym kończę. Pamiętajcie, że byliście na kanale A to Ciekawe. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!